Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj będzie rozmowa z Wami. Zawsze takie filmy nagrywam, kiedy do mnie zwraca się jedna, druga, trzecia, czwarta osoba i mniej więcej w tym samym czasie. Dlatego powstaje raz temat, który ja Wam daję. A dzisiejszym tematem będzie przerabianie traum z dzieciństwa. Dlaczego wybrałam ten temat? Dlatego, że te osoby, które do mnie się zwracają, za każdym razem, jak idą do psychologa, czy kto z tym pracuje, dzwonią do mnie w takim stanie. Tak, ja nie chcę niczego, znów przerabiałam dzieciństwo, moje traumy z dzieciństwa. I ja, ponieważ to i bliskie osoby, i osoby, których ja nie znam blisko, tylko do mnie się zwracają. Po co wy to robicie? W jakim celu za każdym razem, kolejny raz wy sami siebie ranicie? Po co wy to robicie? Czy wam sprawia przyjemność przerabianie tego i ranić siebie w nieskończoność? Czy nie zdajecie sobie sprawy, że to już stare schematy pracy ze sobą? Tak naprawdę, jeżeli uświadomicie sobie, że jest tylko ten moment i niczego poza tym, jest tylko tu i teraz, nie ma przeszłości, nie ma przyszłości. Wam niczego nie będzie przerabiać potrzebne. Niczego. Bo wszystko jest iluzją. Nie trzeba na mnie tu rzucać się z tym, że co ty, Irina, czy pani Irina, nie ma znaczenia, mówisz, wszystko jest iluzją, ja to przeżyłam, od ty nie byłaś na moim miejscu. Nie byłam, wy nie byliście na moim miejscu też. Każdy jest na swoim miejscu i we właściwym miejscu. Tylko trzeba uświadomić, że robiąc to, wy zabieracie sobie ten piękny moment, w którym żyjecie teraz, tą sekundę, tą chwilę, powracając w nieskończoność do przyszłości.
Ja wiem, że zwłaszcza ci, którzy pracują takimi metodami, kto z tego żyje i zarabia, to mogą tu po mnie jechać. Ja do tego przyzwyczajona. Tylko znów pytanie do was. W jakim celu wy to robicie? Wiecie, jak mi odpowiadają? Bo ja chcę zrozumieć, ja chcę wszystko w głowie poukładać. Od kiedy wy odpuścicie swoją głowę, kiedy przestaniecie chcieć rozumieć, wtedy przestaniecie robić sobie takie rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że zrozumieć chce umysł. A ja, ja nie mówię o tym wyższym ja, tylko ja jako osobowość. Umysł, ego to są synonimy. I chcę zrozumieć i chcę to przerobić tylko wasze ego, żeby znów was wprowadzić w ten stan cierpienia. No jeżeli ktoś to lubi, dlaczego nie? Tylko ten film ja nagrywam z podpowiedzią dla ludzi, którzy już zmęczeni chodzić i przerabiać, przerabiać i przerabiać e, dzieciństwa, traumy, e, te emocje i w nieskończoność. Wiecie, kiedy ja przestałam to robić? Bo dzisiaj rozmawiałam z pewną dziewczyną piętnaście lat temu, kiedy zrozumiałam, że niczego nie trzeba przerabiać, że wszystko miało mieć miejsce w moim życiu. I świadomość, że trzeba wybaczyć. Tak naprawdę i wybaczać nie ma komu. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko jest iluzja. A iluzja to nie jest słowo. Wiem, że u każdego jest swoja droga. U mnie to wszystko przez doświadczenie przychodziło, gdzie mnie było wyraźnie pokazano iluzję tego świata. Tak, tak, jestem normalna, jeżeli ktoś jeszcze tego nie wie. Kiedy wyszłam na dwór i zobaczyłam, że blok zaczyna tak jak Fata Morgana yy, wirować, nie wirować, a falować. Ja dla stabilności postawiłam szeroko nogi, bo myślałam, że mam zawrot głowy. I blok, który stał przede mną, on zniknął. Całkowicie. Nic nie było na jego miejscu. I tylko usłyszałam, wszystko jest iluzją. Tego bloku nie ma. I tak jak on zniknął, falując do góry, z tej samej góry on falując stanął na miejsce. Jeszcze raz Też pokazali mi to tylko na innej ulicy, w innym miejscu, gdzie już nie, nie byłam przerażona, tak jak pierwszy raz, bo naprawdę byłam przerażona. Stał blok i nie ma bloku. Wszystko jest iluzją, tego bloku nie ma. Tak nasze życie jest iluzją, niczego tego nie ma. Jest tylko jedna świadomość i niczego innego poza nią. Nie ma śmierci, nie ma życia, nie ma niczego. Jest tylko świadomość. Kiedy uświadomicie sobie, że nie ma śmierci, nie będziecie umierać. Kiedy uświadomicie sobie, że to jest tylko gra, niczego innego, wy zupełnie inaczej będziecie podchodzić. Rodzice grali fajną rolę, wy gracie swoją rolę, ja gram swoją rolę. I co trzeba robić? A być obserwatorem tego spektaklu. Spektaklu pod tytułem Życie. Życie staje się lekkie, łatwe. Nie będziecie musieli znów powracać do, jak wam się wydaje, traum swojego życia. Wy po prostu będziecie żyć. Wszystko odpuścić, nie ma niczego. Jest tylko świadomość i tą świadomością jesteś ty, niczym innym. A to, że ja cierpiałam, ja przeżyłam, ja, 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 och, jak ego to lubię jakać wszędzie, ja, ja. Wyższe ja nijaka. Ono po prostu jest cicho. <laughs> Ono po prostu jest świadomością. Pamiętajcie, dałam film. Ja to jest imię Boga. Tylko to ja jestem. Jak wejdziecie w ten stan świadomości, ja jestem. I niczym innym, tylko ja jestem. Świadomością. Niczym poza tym. Ani ciałem, ani Iriną, ani niczym. Dlatego tam komuś powiedziałam i ten pan nie zrozumiał, kiedy napisałam, jesteśmy wszystkim i jesteśmy niczym. On, jak to niczym? A o tak ot, niczym. Zawsze byliśmy i zawsze będziemy. Nigdy nie, nie narodzili się i nigdy nie umrzemy. Po prostu zawsze byliśmy. To jest stan świadomości. Przestańcie biegać, przestańcie wydawać na to pieniądze, przerabiając. Jeszcze raz powtórzę, nie ma co przerabiać.
Ja chcę znać cel swojego życia. Da celem życia jest samo życie. Wasza obecność na ziemi już jest bezcenna i tego wystarczy. Ja chcę pomagać ludziom, ja chcę to, ja chcę to, a ja chcę. Kto chce? Przecież to ego chce. Ludzie, żyjcie, cieszcie się życiem. Każdą chwilą, każdą sekundą ona jest bezcenna i to jest tu i teraz. Ten moment, ta chwila, która nigdy nie mija, ona zawsze jest. Tylko ta chwila i niczego poza nią. Tak jak świadomość i niczego poza świadomością. Pomyślcie nad tym, czy jest wam potrzebne przerabianie w nieskończoność to, czego nie trzeba przerabiać. Z wami była Irina.